Od siedemnastego roku życia tkwię, tkwiłam w związkach z mężczyznami. Nie było ich wielu, ale na pewno to nie był też jeden facet. I kiedy rozstałam się ostatnio z moim byłym chłopakiem, postanowiłam ni z nikim, absolutnie z nikim się nie wiązać i, i dowiedzieć się, gdzie leży błąd, co ja robię nie tak. Ym, a po, oprócz tego, że te złe strony, to te dobre strony chciałam też wykorzystać. Jak to jest być singlem, jak to jest być na mieście, jak to jest y, mm, żyć po prostu z sobą, jako ja, Klaudia, Klara, nikt mnie nie interesuje, żyję po swojemu, mam ochotę zostawić tutaj kubek, to tu zostawię kubek, mam ochotę nie wyprać tego prania, to go nie wypiorę. I nie muszę nikomu się poświęcać, nie muszę nic z siebie dawać, nie muszę nic rozumieć, nie... Więc przez pierwsze parę miesięcy, nawet jak, jak dziewczyny rozmawiały o facetach, to mnie to drażniło. Drażniło mnie, bo ja chciałam wreszcie być z dziewczynami, wreszcie chciałam być z dziewczynami. Girl power, w ogóle feminizm, tak, tak! Będzie super dziewczyny. E, tylko że się dowiedziałam, że kobiety, które są długo same, one nie są szczęśliwe. Dziewczyny, które są same, nie traktują tego stanu życia, tego etapu życia jak prawdziwy. One cały czas uważają, że o krok od kolejnej imprezy są od poznania kogoś, kto zmieni ich życie. O krok od kolejnego drinka na mieście, o krok od wyjścia gdzieś, poznania kogoś. I one nie żyją tym, co się dzieje teraz, nie żyją tym, że my jesteśmy, po prostu możemy się spotkać, coś robimy, jest śmiesznie, jest fajnie. One cały czas kalkulują, jak kogoś poznać, z kim mogą się odczepić od wszystkich koleżanek. Ostatnio e, moja koleżanka zabrała mnie do swoich koleżanek na domówkę. Same dziewczyny, straszne przeżycie, naprawdę. Jesteś, kurczę, w świecie niechcianych kobiet. I one wszystkie są bardzo dumne. One się nie przyznają do tego, że nie, po prostu nie mogą sobie życia ułożyć. Wszystkie są dumne. I jedna z nich, jedna z nich, a, spotyka się teraz z kimś. Mhm, jest lepsza, jest lepsza. No i ona właśnie mówi, że odkryła Antonio, jakiś koleś w ogóle z, z, chyba z Włoch. Dziewczyna zakochana w Antonio twardo twierdzi, że znalazła zdjęcia innej dziewczyny na jego komputerze. Na pulpicie był folder nazwany imieniem tej jakiejś innej dziewczyny, a zdjęcia były po prostu ewidentne. No i, i co my na to? Więc ja swój drink, kurwa, nie wtrącam się. Nie moje, nie moje koleżanki, nie moja impreza. Znowu, kurwa, potem będzie, że ja jestem najgorsza. Nie odzywam się. I słyszę, a tak mnie chuj strzela! Jezu, jak ja strasznie klnę, przepraszam, że tak klnę, naprawdę. Ja nie wiem, skąd się u mnie bierze, że mam taki kaliber klnięcia i to wypada z moich ust tak naturalnie. Ja naprawdę nie chcę tego, ale się to zdarza.
Dobrze, spróbuję od tego momentu już nie klnąć. A to nie <laughs> będzie to łatwe. I, i, i słyszę jak jedna, co ty, co? No to, że ma folder, to jeszcze nic nie oznacza, stara. Przecież Boże. Ja tam od facetów takich rzeczy w ogóle, że a dlaczego ty mu w ogóle sprawdzałaś komputer? Dlaczego ty mu w ogóle sprawdzałaś komputer? Ja jestem, ja teraz wam powiem coś i niestety, ale większości mężczyzn się to nie spodoba. Ja czepię wszystko, co ja dostanę do swojej ręki z mężczyzną, z którym jestem. Bo skąd ja mam wiedzieć, czy ja mu mogę ufać? Mówi się, zaufaj mi, zaufaj. No na jakiej podstawie komuś masz zaufać? To jest obcy dla ciebie człowiek, którego wpuszczasz do swojego mieszkania, do swojego łóżka, do swojego życia, który może ci złamać całe twoje życie. Dlaczego miałabym go nie sprawdzić? Kurwa! Miałam nie klnąć. <laughs> On się, on się wytłumaczył, że jakaś laska go e, e, stokuje ze zdjęciami i że z jakiegoś dziwnego, niewyjaśnionego dla mnie powodu e, on te zdjęcia ściąga sobie do folderu. <laughs> Wszystkie laski, że to jest spoko, że nie wolno jej grzebać, że to prawdopodobnie jest tak, jak on mówi, że... No i e, ja się nic nie odzywam i nagle słyszę, Klaudia, ty tu prowadzisz takiego wideobloga? I ty mówiłaś tam o tych toksycznych relacjach, to może byś tutaj się udzielił. Co sądzisz? Nie. Chcę stąd wyjść, chcę stąd wyjść. Wiesz co, no, no nie znam sytuacji, więc może nie będę się odzywać. Klaudia, powiedz coś, no ale no usłyszałaś fakty, jakie jest twoje zdanie? Koleżanka, która mnie przyprowadziła na tę domóweczkę niechcianych kobiet. Widzę w tym jej wzroku, nie odzywaj się, Klaudia, błagam, błagam, nie mów nic do niej, nie powiedz, kłam. Ja czuję, że ja po powinnam powiedzieć, jak jest. Ja nie będę taką, kurczę, laską, która powiela te kłamstwa wszystkie i te takie jakieś, kurwa, bzdury. Wmawiają te dziewczyny, że one są bardziej chciane niż są, w ogóle bardziej kochane niż są. Nie mogę tego znieść. Ale wiesz, dlaczego nie mogę tego znieść? Bo mi jest po prostu ich szkoda. Bo mnie jest siebie szkoda, kiedy jestem wykorzystywana, więc szkoda mi jest też także innych kobiet, kiedy są wykorzystywane. Szkoda mi jest facetów, to nie tylko chodzi o kobiety. Akurat ja jestem dziewczyną, ale jakbym była facetem, tak samo by mi było facetów wykorzystywanych szkoda. Tak samo bym broniła rodu męskiego, także tak w ogóle każdego człowieka na świecie tak naprawdę, który jest po prostu źle traktowany. Mogę ci powiedzieć, co ja robię w takich przypadkach, natomiast ty absolutnie nie musisz mnie słuchać, bo jak widzisz, nie mam obrączki na palcu, więc najwidoczniej to, co ja robię, nie działa. Więc jestem chujowym doradcą, jestem kurwa najgorszym doradcą. Czy ty widzisz, żebym miała czwórkę dzieci i szczęśliwego, bogatego męża? Nie. I kurwa biały dom i, i psa i, i drzewo? Nie. Powiedz, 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 coś, powiedz! Ale nie no, mów, no dobra, no posłuchamy. Chłopak, z którym ja dzielę życie, miał na pulpicie, czy mam zamiar coś być, zdjęcie w kategorii z jakąś laską, która mu robi ewidentnie, która ma w ogóle zdjęcia takie po prostu, wiesz.
To bym z nim zerwała. No to albo mu na mnie zależy i chce to naprawić i pokazuje mi, słuchaj, weź, bo naprawdę poniosły cię nerwy, zobacz, to, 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 udowadnia mi to, to, to. I ja wtedy jestem w stanie powiedzieć, no dobra, sorry, że tak nerwowo zareagowałam, to możemy być dalej razem, ale na pewno nie byłoby tak, że on by mi <laughs> powiedział, dobra, jakim prawem grzebałeś w moim komputerze i w ogóle to jest moja sprawa. Ja bym powiedziała, nie no, to jest jego sprawa. To nie jest jego sprawa. To jest też twoja sprawa. Jej najlepsza przyjaciółka, tej zdradzanej dziewczyny, mówi do mnie z taką pogardą totalną, a wyglądała naprawdę strasznie. Wyglądała huu, srogo. Taka, kurczę, obcięta na jeża, w okularach, w garsonce. Taka, wiesz, baba, nie? Konkretna, samotna. Czego ty byś się tak zachowała? Skąd ty wiesz? Dlaczego ty takie rzeczy mówisz? Nie przejmuj się nią. Tam Dorotka, powiedzmy, że ta laska miała na imię. Nie przejmuj się nią, Dorotka. Ta ciągnie temat, jedzie po mnie. Że wiesz, że właśnie przez takie napuszczanie koleżanek to są, to związki się sypią, bla, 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 bla. Więc ja nie wytrzymałam. I mówię do niej, kurczę, jesteś jej przyjaciółką, dlaczego ty jej to robisz? Dlaczego? Jej chłopak, z którym ona się spotyka, ma folder z obcą laską, która ma erotyczne zdjęcia. On ma erotyczne zdjęcia innej kobiety u siebie na komputerze. To nie jest normalna oznaka. Dlaczego ty jej tego nie powiesz? Po prostu. Co ty się cieszysz, że skoro tobie się w życiu nie udało, to niech jej się też nie uda? Może, że co ty się cieszysz, że skoro ty się dzisiaj z nikim nie spotykasz, czy ty jesteś sama, to niech ona będzie w chujowym związku, żeby tobie potwierdzić, że lepiej jest być samej? Żaden normalny, zakochany koleś nie posiada folderu innej dziewczyny na swoim komputerze na pulpicie w zdjęciach ewidentnie erotycznych. Żaden, którego ja znam, który jest w szczęśliwym związku małżeńskim, bądź w szczęśliwym związku narzeczeńskim, bądź w szczęśliwym związku po prostu związku, nie ma zdjęć innych dziewczyn na pulpicie. Koniec, kropka! Tak jak dziewczyny zakochane nie mają zdjęć innych facetów. No kurczę, jednak jesteśmy w Europie i żyjemy w monogamii i ludzie zakochani deklarują się, że są zawsze z tą jedną osobą, dopóki im się nie znudzi i nie pójdą do innej. Tak jak to zrobił Antonio. No więc skłóciłam koleżanki i w ogóle była już atmosfera bardzo nie, niesympatyczna. Wypiłyśmy jeszcze po kielichu, po czym y, laska, z którą przyszłam, siedziała tak i powiedziała: Klaudia, to jest ostatni raz, kiedy ja cię ze sobą gdziekolwiek zabieram.